W T F.
Aha. Panowie, będziemy potrzebować jednostki S E U.
Co oni robią?
E, zaraz będziesz ich ścigał, a na razie nie przystępuj do niczego, jedź za nimi. I będziesz brał admirala. I daj mi najlepiej, bo oni mają podmieniony handling. I to będzie ciężki pościg.
Dobra, radę myślę. Coś odwalają, ty. Jak chcesz, to mogę wziąć Sultana.
Czekaj. Stań, stań, stań. Anita, jedź za nimi. William, przesiadamy się. To będzie ciężki pościg, ja biorę sultana.
Naprawdę? Chcesz się przesiąść?
Tak.
No to jak chcesz.
Ten sultan ma podmieniony handling.
Sultan ucieka chyba. Biorę admirała.
Bierz admirala, admirala trzeba wziąć. Masz go? Dobra, zaczynamy. Bierz admirala.
Dobra. Rozpoczynajcie.
Bierz suszarkę, suszarkę wpisuj szybko. Masz na suszarce tego admirala?
Nie mam, nie mam. Nie chyciło. Czekaj.
Jeszcze raz, będziesz musiał drugi raz chwycić. Uważaj, jedź, jedź, ja jadę z... Nie, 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 czekajcie, czekajcie. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Pojechali dalej, jadą na południe. Skręcili, zawracają, zawracają. Jednak nie. Uważajcie, ta... Ym, ten sultan. Kurde, trzeba by oponki im zrobić, nie? Cholera. Dajcie pomoc, dajcie, w ogóle wszystkich dajcie, do chuja pana Seu.
Ty czekaj. Mam, mam jego... Mam jego tego. Rejestrację.
Dobra. Sprawdź, na jaką grupę są zapisani.
A. Właśnie wpisuję suszarka i rejestracja, ale nie wchodzi.
Mhm.
Może ma źle inaczej ten, rejestrację jeszcze raz muszę wpisać. Może nie jego chyciło.
Dobra, dobra jest rejestracja. Po prostu nie, niezarejestrowane auto. Uuu. Ale ten ziomek miał wygoda, wiesz? Pisz report na niego. Kurwa, jaki lag. A bo to ja mam lagi. Wow! Gdzie on zniknął?
Wow! Nie wiem, ty.
Ale on zniknął.
On nagle mi zniknął, ale mi też zniknął nagle.
Ta, mi też. A, dostał Vehicle God Moda. <laughs> Hehe, a ja to dostał. Dobra, bierzemy tego sultana.